Fortnite! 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 No, generalnie widzowie, Fortnite generalnie się sprzedaje, a przywrócili wyspę Chapter 2.
Dobra.
Lecimy na tego. Lecimy na... Dawaj na Hell może. Słyszałem, że Hell to
Siemanko!
Adam. O nie, ziutki jakieś lecą.
Uwaga,
No nie, no ja jestem profesjonalistą, ja się nie wywalę.
no właśnie.
Jeo lecę tutaj.
To ja lecę tu, domek.
Do środka, do środka, do środka się chowaj. Dawaj to wczynę. Ja słyszę bota zaś.
Ulu.
Pietripin. Cholipka. Idą do mnie. Dostał 1,25, jeżeli to cię obchodzi.
Uwaga, uwaga.
Oni mi nejda dorzucają! A nie, to są bomby samoprzylepne.
Uwaga.
To są te czwórki. No i co on robi, nie?
Mam Jack-Jacka! O hena!
O, żeż morda ma RPG. Aż maców nie mam. Ja tam lecę, ja tam się wbijam na nich. Ja tam się na nich wbijam, przysięgam.
Mogę pomóc, czekaj.
24 jeden dostał, Makewa.
Masz potkę jakby co.
Ja jestem daleko od ciebie, nie mogę tam pójść teraz nagle.
Dobra, ale ja mam pilsy.
O, bo śmierdzi bomby!
Są jacyś ludzie? Są przecież.
O, dostał, ale dostaję, orzesz mordę. To bot jeszcze czy jakiś gracz? To jest gracz! Mordo, to jest moim pierwszym killem w tym let's go, Frostbitem.
Ajajaj!
Co ty nam robisz na tym budynku już? Ty uważaj!
<laughs> Haha, to jest profesjonalizm.
O, dobra, potka, potka.
Góra, góra, góra!
Dzięki Adam za potkę.
No, potkaj, nawet trzy.
Dzięki Adam z kanału Ziemniaczek za potkę. Dzięki Adam z kanału Kapitan Kartofelka za potkę.
<laughs>
Bolesław Chrobry. O, żeż mordo, tu leży epicka pompa.
Ale szukamy tego.
A słyszałem, że one są rzadkie.
Uuu!
Ciu. O, żeż, autami da się skakać, co jest?
O nie! To jest broń! A, gdzie ja?
Nie no, Fortnite jest nierealistyczny, autami da się skakać.
Hamulec ręczny.
A teraz na rondzie zrobimy zawracanie. Zawracanie. No tak, no.
<laughs>
Takie trudne. <laughs> Ale kierunkowskazu nie włączasz.
O,
Matko jedyna, matko jedyna, nie, no ty idziesz do domu, no siwy dym, no siwy dym.
dobra.
Co ty to teraz zrobiłaś? W skali od 1 do 83, jak dobrą improwizację robię?
No i plata. Epic, epic! Epicko!
Epic na Epic Games. Całe...
Gościa mam, pato!
Dasz sobie radę. O fuck, auto jedzie.
Black. Black, a tu jest gość, high ground, high ground.
Pa, pa, pa. O! Praktyka.
On jest dobry, on jest dobry.
Dostał za 39, ale on nie ma strefy generalnie. A na mnie, Adaś, chodź tu!
Czemu to nie stronę? Zagrasz na niego.
Nie! Nie, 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 nie.
O, żeż!
Nie! Ja nie mogę!
Ja tu się skampię przed czekami.
Jakiś strony spoceniec. <laughs> To może być epickie.
To nie no, ja się nie kampię. A nie mam maców, to się powinienem kampić w sumie.
To... Może ta strefa nie jest...
Uuu, strzelają!
Oj, oj, oj! Może ukryj się? Może akurat tak strzelił for fun? Nie, nie, on wie, on wie. You don't know. Uuu! Let's go! Jeszcze masz RPG. I jeszcze masz koronkę. Oj, oj.
O nie. To od niego?
Let's go, let's go. Dasz radę, dasz radę, dasz radę.
Na co liczy, nie?
Uj, uj, uj. Dobrze, podbudowę jeszcze do góry. Uwaga, strzał za strzałem. Leci. Przeciwnik próbuje zdobyć high ground, ale mu coś nie wychodzi. Albo troszkę wychodzi jedynie. Leciu zadaje 35 HP, spada.
O nie!
Ale to jeszcze nie koniec, jeszcze nie koniec. To 87 sekund do karty. Więc to jest rzecz długoplanowa. O!
Nie no, helna.
O! Lipka.
Ale blisko było, cholero.
Jest.
Witam kolegów serdecznie z kanału YouTube Koisiel. Z tej strony Koisiel, a ja i dzisiaj będziemy w Fortnite o sezonu 33 biliony do kwadratu. A funkcja kwadratowa. No, dawaj teraz ten gasnące gaje.
Siemanko widzowie, to my dzień później przeanalizowaliśmy błędy tamtej rundy. Gasnące G, G, E. Co? Jaka dziwna miejscówka.
Gasnące gaje.
Aha, okej.
To ty czytać nie potrafisz, tam inne słowo widziałeś jakieś?
Dobra. No, zamiast gasnące to
No, zamiast
pachnące.
Ja już mam drugi poziom!
Mówić.
Drugi poziom! Za dobrze mi idzie. Pamiętajcie widzowie, na 38 miliardów lajków kupuję karnet bojowy.
Let's go. To trochę wygląda jak miejscówka Duma.
Nie.
Lecę na tą wieżyczkę.
O, ma broń! O, ma broń!
<laughs>
Ożeż! Kto to wbił na rozmowę?
Bobel, ta!
Zamordowałem go!
Epicko, blisko.
Nie! No co ty mnie strzelasz?
Przeciwnik
No co ty mnie strzelasz?
Jest!
Chodź tu do mnie szybko.
Lecę.
Dzień dobry, co się dzieje?
Fortnite. <laughs> Siedzę.
<laughs> Epicko. Nagrałem film z Fortnite'a i się wbiłem.
Bobert z kanału Bobert przyszedł.
A, wiecie co?
Zostań na rozmowę, Bobert. Będzie częścią najnowszego odcinka na kanale Koisiel. Ja shoutout do Kimera, człowieku.
Tak, shoutout of Kimer.
No bardzo, bardzo dobre.
No co to jest za okropny skin? Triangulated. Widzowie, ja nie wierzę, Travis Scott nie jest OG!
No.
Czepiak!
<laughs> U, dzięki.
Strzelba taktyczna. Strzelba taktyczna. Co to powróci? Bobert?
Jack Jack.
Jack Jack.
Oho.
Ten z Iniemamocnych.
<laughs>
Orzesz w mordę, ale mam farto do epickich pomp. Ludzie na Twitterze narzekają, a ja co chwilę znajduję.
Chodzi ktoś, chodzi ktoś. Mam gościa. Mam gościa i
Dasz radę czy nie? IRL? In real life?
IRL. Ja.
Coś w prawdziwym życiu mu tam gada.
<laughs> Tak.
No nie ma go, co ty kłamiesz?
No, chodzi.
Hej.
Ja mam takie...
A ty nie masz Alzheimera może? Nie masz może Alzheimera?
Jest tutaj! Pa to! Pa! No jak się buduje, no.
Dlaczego czaszkownik powrócił?
Tommy Gun. Ktoś puka, czekajcie.
No, otwórz drzwi, czekaj, ja otworzę.
Niemożliwe. Ktoś gra w Fortnite.
No, co najmniej 31 osób.
<laughs> To był ofensywny żart.
To nie był ofensywny, że... Aha, o. Ej, nie wiem czemu, ale ten sezon jest takim pomieszaniem tego sezonu pierwszego i drugiego, chapteru drugiego, ponieważ jest ta lokalizacja, która jak wszyscy dobrze wiemy była w rozdziale drugim, w sezonie pierwszym, ale też jest i siedziba Snoop Dogga, który nie powinno w ogóle tutaj być. Co ona tutaj robi?
<laughs> Lecimy.
Cześć, Valeria.
O, czekaj!
Pamiętasz, jak oskarżałam ciebie i przyjaciół, że chcecie zniszczyć świat, aby przepracować oczami?
Na siedzibę. Bardzo blisko, ma to blisko, no.
Mówiłaś coś w stylu cicho, dorośli rozmawiają.
Mamy tutaj szczególnie Abramsy. To jest
Czekaj, bo słucham fabuły, słucham!
W sumie to nie wiem, może przez to, że otworzyłaś puszkę?
Okej, to.
Nie zostawiam tych wiadomości, bo się chełpię, serio.
Tylko to był
Chyba nie.
Nie wiem, nie wiem.
Zamierzam to zrobić osobiście. Ale no, więc to już chyba czas.
Fajne.
Jedzie ze mną.
Mam swojego koneksję, pewnie o to wiesz, ale puszka Pandory to część czegoś większego.
Ciekawe, czy będzie miał Adik. Adik.
I mam wrażenie, że też jestem tego częścią.
Ja jest daleko.
Dokąd idę i kiedy znów się zobaczymy. Więc jeśli się żegnamy, to miło było być twoją siostrą.
Lecę.
Chatka tego.
I szczerze mówiąc, jeszcze milej twoją Nemezis. Dbaj o siebie. Bądź niszy.
Będę za chwilę. Są typy?
Znaczy w chatce, nie wiem, ja tu do tej chatki idę, bo to jest strach na wróble.
Czy to jest... To jest chata Luigiego. Ja nie mogę. Dodaj chatę Luigiego do Fortnite.
Nawiedzona chata Luigiego.
Ty masz 4 kile, ja mam jednego. 8 osób jest, to skupmy się. Czemu jest 8 osób taka duża strefa?
Ja mogę broń wyjąć, to ja mogę może broń wyjąć, dzięki.
Widzę, widzę.
Ja nie jestem w stanie stwierdzić, czy to jest bot, czy nie. Gra jak bot, ale też się buduje za dobrze. Czy no, buduje się po prostu.
<laughs>
Bum, pompa w ryj. Kurde, jaki to jest świetny odcinek na kanale Koisiel, który jest stworzony przez Koisiel.
Subskrybuję.
Oficjalnie
Lecimy po 3 subskrypcje.
Jo.
idziemy na siedzibę Snoop Doggy Doggy Doga. U, gość.
Ja słyszałem, że on tam ma takie jakieś fajne towary generalnie, jakieś nowe itemy.
Chyba.
Lecznicze.
<laughs> Snoop Dogg. Sigma.
Lama!
Rzut.
Lama!
Rzut.
Idziemy po lamę, pieprzyć to, idziemy po lamę.
Rzut. Lama daje dobry lód. Pam, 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 pam.
Zamknij mordę!
Pam, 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 pam.
No, grubo.
Adam! Nienawidzę cię, Adaś, nie będziesz na kolejnym odcinku. Będziesz wycięty z tego odcinka.
Nie.
Kat, kat.
Nie.
Człowiek jagódka! Pomóż mi. Adaś! To jest cała chyba...
Ja nie mogę!
To jest cała runda, cała gra to jest. No, lecimy.
Nie, najgorzej. Weź mój lód, weź mój lód. Przyda ci się. Jakie ty masz dobre rzeczy? Ja nie mogę. Dobrze!
O, rzecz mordę, nie, skąd ja dostaję teraz? Sam to, dobra.
A.
To jest jakiś mityk, te.
Kolapsujecie, kolapsujecie, kolapsujecie. Ci, którzy wiedzą, ale nie powiedzą.
Ta fajnie. Uuu!
Jo, Black, masz! Zabuduj się, zabuduj się, bo masz dużo osób z każdej strony. Apteczka, apteczka, twoje tył. Ja nie mogę.
Jak ja teraz apteczki użyję, ty mi powiedz.
Co? Shark Tank, Shark Tank. Przeszukał mnie chyba.
Ty nie żyjesz przecież.
Aha, o, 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 weź to, weź to. Dobrze. Let's go. Uwaga, Black, uwaga! Strzela z góry. Jest! Damn!
Jestem głęboki w tym, każdy o tym wie. Tu jest auto.
To jest dobra piosenka, to jest dobra piosenka, to jest piosenka wydana przez Disney.
Nie. To jest! Ja wpadłem.
Ja nie mogę. Co jest? <laughs> Ha, ha, ha! Nie mogę! Ale epicko, ale epicko. O, <laughs> chowaj się, chowaj się.
Ja nie mogę!
No nie no, to ale było blisko, co ja mogę powiedzieć.
Nie!
Jeszcze ma emotkę skopyrajtowaną!
Bardzo dobrze.
No to dobrze, a widzowie, i to jest koniec dzisiejszego świetnego odcinka nagrany przez Koisiela z kanału Koisiel i Kubka 405 z kanału Ziemniaczek slash Kapitan Kartoflanka.
Let's go!
Y. Nie wiem, czy to ma copyrighta, wolę, żeby nie miały.